Witajcie w naszej dzisiejszej, powiedziałbym, dogłębnej analizie. Mamy przed sobą obraz, no, prawie ikoniczny. Woda tryskająca ze skały, pustynia, słońce, Izraelici uratowani.
Mhm, dokładnie, ale jak to często bywa, za tym takim, wiesz, spektakularnym obrazem kryje się coś więcej. Cała historia, napięcia, ludzkie słabości i, co dla nas ważne, głębokie znaczenia teologiczne.
Rzeczywiście. I dzisiaj skupimy się na jednym, konkretnym, no i bardzo brzemiennym w skutki wydarzeniu. Wędrówka Izraelitów, jesteśmy pod Kadesz, tuż, tuż przed ziemią obiecaną.
Tak, i to jest ten moment, gdy Mojżesz, ten wielki przywódca, no cóż, uderza w skałę, a miał do niej przemówić, tak jak Bóg nakazał.
Naszym przewodnikiem po tym, co się stało i jak to interpretować, będzie dzisiaj fragment książki Ellen G. White, Patriarchowie i Prorocy.
Właśnie.
Czyli nasza misja – rozpakować tę historię warstwa po warstwie. Oczywiście opierając się ściśle na tym, co mówi to konkretne źródło.
Mhm.
Zobaczymy okoliczności, przyjrzymy się symbolice, którą autorka tam znajduje, szczególnie tej związanej z Chrystusem. No i przeanalizujemy błędy Mojżesza i Aarona.
Tak jak je opisuje tekst.
Mhm. I te poważne konsekwencje. Będziemy krążyć wokół tematów wiary, zwątpienia, gniewu, przywództwa, no i Bożej sprawiedliwości. Wszystko z perspektywy autorki.
Ale zanim dojdziemy do Kadesz, może cofnijmy się trochę, bo to, co się tam wydarzyło, miało swój początek, swój precedens.
Słusznie. Zaczęło się dużo wcześniej, prawda? Pod Horebem, zaraz po wyjściu z Egiptu.
Tak.
Tam Mojżesz, na rozkaz Boga, uderzył laską w skałę i, no cóż, popłynęła woda dla spragnionego ludu. Ale co ciekawe, tekst E G White podkreśla, że to nie był e, jednorazowy cud.
O, właśnie.
Autorka sugeruje, że ta woda w cudownym sposobie towarzyszyła im przez całą wędrówkę. Pojawiała się tam, gdzie była potrzebna, takie stałe przypomnienie Bożej opieki.
I tu wchodzimy w samo sedno interpretacji teologicznej z tego tekstu. Autorka, i tu powołuje się na pierwszy list do Koryntian, dziesiąty rozdział, czwarty werset, identyfikuje tę skałę, która im towarzyszyła, jako samego Chrystusa.
Tak.
Duchową skałę, źródło błogosławieństw.
Czyli ta uderzona skała
Staje się potężnym symbolem Chrystusa. Tego, który miał być, jak czytamy u Izajasza, przywołanego w tekście przez Boga zbitym i zranionym za nasze występki. No, dla naszego zbawienia.
to naprawdę mocne połączenie, a kluczowe w tej symbolice, jak tekst podkreśla, jest to, że skała jako symbol przyszłej ofiary miała być uderzona tylko raz.
Dokładnie. Raz.
Co ma odzwierciedlać tę jednorazowością ofiary Jezusa na krzyżu, o której mówi list do Hebrajczyków. Ale w takim razie, Jak ta interpretacja tłumaczy późniejsze potrzeby? Woda przecież była potrzebna dalej.
Dobre pytanie. No więc tekst sugeruje, że po tym pierwszym symbolicznym uderzeniu, które symbolizowało ofiarę, późniejsze potrzeby miały być zaspokajane inaczej. Przez wiarę, przez modlitwę.
Aha.
Wystarczyło już tylko prosić o błogosławieństwa w imię tego, który został ofiarowany. I to by odpowiadało temu późniejszemu poleceniu w Kadesz. Przemów do skały, już nie uderzaj, tylko proś.
Rozumiem. Czyli drugie uderzenie, no cóż, zaburzyło całą tę symboliczną konstrukcję. Zanim jednak do tego dojdziemy, źródło wspomina jeszcze, jak oni tę pamięć o cudzie pielęgnowali.
Tak, to fascynujący detal. Tekst opisuje, że nawet jak już osiedli w Kanaanie, to podczas święta namiotów co roku była taka specjalna ceremonia.
Jaka?
Kapłan czerpał wodę ze źródła Siloe, wnosił ją uroczyście do świątyni. Była muzyka, radosne śpiewy i będziecie czerpać z radością ze zdrojów zbawienia.
Niesamowite.
I autorka podkreśla, że Jezus nawiązał właśnie do tego obrzędu, kiedy podczas święta zawołał: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije, oferując wodę żywą, czyli Ducha Świętego, jako spełnienie tego symbolu wody ze skały.
To pokazuje, jak głęboko ten symbol był zakorzeniony. Tekst zresztą przytacza więcej przykładów, psalmy nazywające Boga opoką, skałą zbawienia,
Mhm, Izajasz mówiący o skale wiecznej.
albo cieniu potężnej skały w ziemi spragnionej. Ta woda jako symbol łaski, ducha, życia, to się przewija aż do Księgi Objawienia, prawda? Ta rzeka wody żywota czysta jak kryształ.
Tak, dokładnie. I mając w pamięci tę no, naprawdę bogatą symbolikę, zobaczmy, jak dramatycznie to wszystko kontrastuje z tym, co stało się później. W Kadesz, tuż przed wejściem do celu.
No właśnie, sytuacja jest napięta. czterdzieści lat minęło, koniec tułaczki tuż tuż. Obozują w Kadesz, praktycznie na granicy Kanaanu. I wtedy, jak na ironię losu, cudowne źródło wody, które im towarzyszyło przez lata, nagle wysycha.
Tak.
Pytanie, dlaczego?
No właśnie, dlaczego? Tekst podaje powód. Bóg zamierzał poprowadzić ich inną drogą, przez Edom. Tam mieli kupować jedzenie i wodę.
Czyli koniec z cudami na pustyni.
Dokładnie. Wyschnięcie źródła miało być sygnałem, koniec pustynnej wędrówki, czas na normalne życie w ziemi obiecanej. Zaopatrujcie się sami.
Ale reakcja ludu, no cóż, chyba nie taka była.
Oj, zdecydowanie nie. Tekst opisuje to bardzo wyraźnie. Zamiast zrozumieć sygnał, wpadli w panikę. Wrócili do starych nawyków. Szemranie, bunt, oskarżenia.
Jak ich ojcowie na pustyni.
Dokładnie tak. Echo tamtej postawy. Zapomnieli o tych wszystkich latach Bożej opieki. Cały gniew, cała frustracja skumulowała się na Mojżeszu i Aaronie.
Po co nas wywiodłeś z Egiptu, żebyśmy tu pomarli?
Takie krzyki, dokładnie.
Nazywali pustynię nędznym miejscem, a przecież byli o krok od celu. Ignorowali to kompletnie.
W tej sytuacji Mojżesz i Aaron poszli do namiotu spotkania, szukać rady u Boga.
I dostali bardzo jasne instrukcje. Mieli zebrać lud, wziąć laskę Aarona, tą samą, która kiedyś zakwitła, pamiętasz?
Tak, na znak jego wyboru.
Stanąć przed skałą, taką dobrze widoczną, i na oczach wszystkich przemówić do niej. Bóg obiecał, że popłynie woda. Polecenie było precyzyjne. Przemówić, nie uderzać.
I tu dochodzimy do tego kluczowego momentu. Tego, który zaważył na ich losie.
Mhm. Stanęli przed tym wzburzonym tłumem, Mojżesz trzyma laskę i sam jest wyraźnie poruszony. Tekst to mocno akcentuje. Zamiast ze spokojem, z wiarą wykonać polecenie.
Dał upust emocjom.
Dokładnie. Gniewowi, frustracji zbieranej przez lata krzyknął do ludu oskarżycielsko: słuchajcie, przekorni! A potem zadał to pytanie, które miało takie konsekwencje.
Czy my z tej skały wydobędziemy dla was wodę?
Właśnie. I zamiast przemówić, podniósł laskę i uderzył. Dwa razy.
Woda co prawda wytrznęła. I to obficie. Bóg w miłosierdziu zadziałał, ale sam czyn Mojżesza był aktem nieposłuszeństwa.
Z poważnymi konsekwencjami.
Tekst E G White bardzo szczegółowo analizuje te błędy. Po pierwsze, ten gniew. Mojżesz działał pod wpływem takiego ludzkiego, nieopanowanego gniewu.
Tak.
Jego słowa, słuchajcie przekorni, może i były prawdziwe, ale ton, ten duch irytacji, a nie świętego oburzenia w imieniu Boga. To był problem.
Co więcej, ten wybuch, ta niecierpliwość przywódcy, jak argumentuje autorka, dała ludowi pretekst
Pretekst do czego?
do usprawiedliwiania własnych grzechów. Mogli sobie pomyśleć, no skoro nawet Mojżesz, mąż Boży, traci panowanie, to nasze szemranie może nie jest takie złe.
Rozumiem, to podważało autorytet Boga, który Mojżesz reprezentował. Jego ludzka słabość jakby przysłoniła świętość Boga.
Właśnie.
A kolejny błąd, wskazany w tekście, to ten brak zaufania. To pytanie, czy my z tej skały wydobędziemy wodę, to zabrzmiało, jakby wątpili w moc Boga, albo gorzej, jakby to od nich zależał cud.
Mhm. Czy tekst sugeruje, który z tych błędów był, no wiesz, najpoważniejszy w oczach Boga?
Wydaje się, że tekst kładzie szczególny nacisk na dwie rzeczy, powiązane ze sobą. Po pierwsze, właśnie to przypisanie sobie mocy, mówiąc, czy my wydobędziemy, postawili siebie w centrum, zamiast Boga.
Tak, jakby zapomnieli, kto tu działa. Autorka pisze, że Mojżesz, zmęczony tym ciągłym buntem, stracił z oczu swego wszechmogącego pomocnika.
A po drugie, co było równie kluczowe.
Zniekształcenie obrazu Chrystusa. Wracamy do tej symboliki, którą omawialiśmy.
A, no tak. Uderzona raz skała, jednorazowa ofiara, drugie uderzenie.
Zaciemniło ten obraz. Zamiast wskazać, że teraz potrzebna jest wiara i modlitwa w oparciu o dokonaną już ofiarę, co symbolizowałoby przemówienie do skały, Mojżesz powtórzył akt symbolizujący samą ofiarę. To było, według źródła, poważne zniekształcenie Bożego planu zbawienia.
Poważne. Jakie więc były konsekwencje?
Natychmiastowe i surowe. Chociaż tekst ocenia je jako sprawiedliwe, Bóg zwrócił się prosto do Mojżesza i Aarona.
I co powiedział?
Ponieważ mi nie zaufaliście, aby mnie uwielbić na oczach synów izraelskich, dlatego nie wprowadzicie tego zgromadzenia do ziemi, którą im daję. Koniec, wyrok ostateczny.
Musiało to być dla nich druzgocące.
Z pewnością. I co ważne, autorka podkreśla, że tym razem Boży Sąd nie dotknął ludu, tego szemrzącego ludu, ale skupił się na przywódcach, na tych, którzy zawiedli w reprezentowaniu Boga.
I Mojżesz, jak rozumiem z tekstu, nie ukrywał tego wyroku przed ludem.
Nie, nie ukrywał, wyznał im Bożą decyzję, wziął na siebie odpowiedzialność, mimo że, jak sam powiedział, no został sprowokowany przez ich grzechy.
Przyznał nawet, że błagał Boga o zmianę decyzji, o pozwolenie na wejście do Kanaanu.
Tak, ale Bóg pozostał nieugięty. Mojżesz miał przekazać ludowi według relacji z tekstu: Pan rozgniewał się na mnie z powodu was i nie wysłuchał mnie.
Analizowany tekst widzi w tej karze jakiś głębszy sens, prawda? Coś więcej niż tylko odpłatę.
Tak, zdecydowanie. Po pierwsze, ten surowy wyrok miał na zawsze wryć w umysły Izraelitów jedną prawdę. Ich prawdziwym wodzem nie jest Mojżesz.
A kto?
Sam Bóg, obecny pośród nich jako anioł przymierza. Ten, o którym Bóg mówił w Księdze Wyjścia, imię moje jest w nim, znaczy jego boska obecność i autorytet.
Bo oni często przypisywali wszystko Mojżeszowi, i cuda, i nieszczęścia.
Dokładnie. Zapominali o Bogu, a ten zakaz wejścia dla Mojżesza miał ostatecznie skierować ich wzrok na niewidzialnego przewodnika.
To istotne, zwłaszcza w kontekście tych słów Mojżesza. Czy my wydobędziemy wodę? To mogło tylko utwierdzić lud w przekonaniu, że to on ma moc. Kara miała pokazać, kto tu naprawdę rządzi.
No właśnie. A po drugie, ta kara była też potężną lekcją Bożej bezstronności.
W jakim sensie?
Pokazała, że nawet ten najbardziej zasłużony, uhonorowany sługa Boży, człowiek, który gadał z Bogiem twarzą w twarz, ponosi konsekwencje grzechu, zwłaszcza gdy ten grzech rzutuje na obraz Boga w oczach innych.
Tak.
Gdyby Bóg to zignorował, lud mógłby pomyśleć, że są podwójne standardy, jedne dla przywódców, drugie dla reszty.
Czyli wyrok na Mojżesza i Aarona pokazał, że Boża sprawiedliwość jest uniwersalna.
Dokładnie.
Ta historia w interpretacji naszego źródła staje się więc taką przestrogą.
I źródłem ważnych lekcji.
Mhm. Przede wszystkim, jak mocno autorka podkreśla, pokazuje powagę grzechu w oczach Boga. Nawet jeśli nam się wydaje mały, sprowokowany, jakoś tam usprawiedliwiony.
Czyli nie ma taryfy ulgowej.
Tekst mówi jasno. Boża miłość i miłosierdzie nie kasują jego sprawiedliwości i świętości. Grzech ma konsekwencje. Szczególnie grzech osób na odpowiedzialnych stanowiskach.
I to prowadzi do kolejnego wątku, który tekst mocno eksponuje. Niebezpieczeństwo pychy. Tego przypisywania sobie chwały.
Tak, to pytanie Mojżesza, czy my wydobędziemy, jest tu kluczowe. Autorka idzie dalej, łączy te postawy z samym korzeniem grzechu, upadkiem Lucyfera, który też polegał na samowywyższeniu.
Dlatego tak ważna jest pokora.
Tak. I ciągłe poleganie na Bożej mocy, i konieczność panowania nad sobą, niezależnie od darów, pozycji, doświadczenia.
Źródło porusza też tą ważną kwestię odpowiedzialności osobistej. Mówi, że pokusa czy prowokacja nie usprawiedliwiają grzechu.
Dokładnie. Mojżesz był pod ogromną presją, to prawda, zmęczony latami niewdzięczności. Tekst to przyznaje. Mało kto przechodzi takie próby.
Ale
Ale puenta jest jasna. Bóg zawsze daje wystarczająco łaski i siły, by zwyciężyć. Jeśli na nim polegamy, nie musimy upadać. Wybór zawsze należy do nas.
podsumowując e, naszą dzisiejszą analizę, opartą na tym fragmencie patriarchów i proroków, zobaczyliśmy, jak wielowymiarowa jest ta historia uderzenia w skałę pod Kadesz, przynajmniej w tej interpretacji.
Mhm. Zaczęliśmy od tej głębokiej symboliki skały i wody jako obrazów Chrystusa i Jego łaski. Potem prześledziliśmy sam incydent, bunt ludu, precyzyjne polecenie Boga i, no cóż, tragiczne nieposłuszeństwo Mojżesza.
Przyjrzeliśmy się tym błędom wskazanym w tekście. Gniew, brak zaufania, przypisywanie sobie mocy.
I to kluczowe dla tej interpretacji zniekształcenie symbolu jednorazowej ofiary Chrystusa przez to drugie uderzenie.
Omówiliśmy też konsekwencje surowe, ale według źródła sprawiedliwe i celowe. Ten zakaz wejścia do ziemi obiecanej.
I na koniec wydobyliśmy te lekcje, które autorka uznaje za kluczowe o powadze grzechów, zwłaszcza u liderów, o niszczącej sile pychy, o potrzebie pokory, samokontroli, polegania na Bogu.
No i o tej Bożej bezstronności i sprawiedliwości, która idzie w parze z miłością.
Właśnie.
I te lekcje prowadzą nas do takiej myśli na zakończenie, która się z tego wyłania. W jaki sposób te zasady, które widzimy na przykładzie błędu Mojżesza, czyli panowanie nad sobą w chwilach frustracji, pokora w przywództwie, nawet tym nieformalnym w naszym życiu i świadome oddawanie chwały Bogu, a nie sobie, jak to wszystko może znaleźć zastosowanie dzisiaj?
Mhm. Tak.
W naszym życiu, wobec naszych wyzwań i odpowiedzialności.
To pytanie zostaje już do osobistej refleksji, prawda? Jak my reagujemy pod presją? Gdzie szukamy siły? Komu przypisujemy zasługi?
Dokładnie.
Analizowany tekst pozostaje taką ponadczasową przestrzegą i wezwaniem do czujności, pokory i pełnego zaufania Bogu. Temu, który jest prawdziwym źródłem wszelkiej siły i błogosławieństwa.